Konrad fan Lego. I dzisiaj Wam pokażę takie mini zmiany w Minecrafcie. No już widzicie, połowę domu mam ścięte. Ale wiecie dlaczego? Bo zbudowałem to. Tak, to jest wielki posąg Steve'a w całej zbroi nederytowej. Tam ktoś u mnie rozmawia przez telefon, ale nie zwracajcie na to uwagi. Zobaczcie, ile mam warunków jeszcze do zbudowania w tym zestawie. Ponad jeszcze dwadzieścia. Dobra, tam dziewiętnaście. Zbudowałem na razie tyle. To myślę, że nie jest zbyt dużo. Ja muszę nagrywać szybki filmik, bo mam szesnaście procent albo nawet piętnaście, czternaście. Zobaczcie, Steve ma miecz. Niedługo cię wypuszczę. Dobra, spoko. Jak widzicie, to coś powstało. To było zakurzone, tak, że to szok. Nadal widzicie nawet, że to jest zakurzone. Stop. Tam koty coś robią. U mnie w domu. U mnie w domu są czasem dziwne rzeczy. Zobaczcie, tutaj jest mieczyk jego. I zobaczcie, tak on stoi tutaj ładnie. Szkoda, że go nie ma u mnie. I tak w ogóle to zobaczcie. To tutaj mam coś takiego. Widzimy się na kanale Legoland.